Björn Bachmann, der junge Mann in der blauen Ecke, meine Damen und Herren, Marcin Gułaś, der Kämpfer in der roten Ecke. Zweimal 5 Minuten Kampfzeit MMA, so wie es aussieht, präsentiert von Joja Fight Gear, hier bei uns in Merseburg.
Marcin, spokojnie! Ruchy!
Ringfrei Runde 1.
Cały czas na zewnątrz, tak jest! Spokojnie, nie podpalaj się! Cały czas! Tak jest, nie podpalaj się, spokojnie, tak jest! Tak jest, cały czas! Ustawiaj sobie, ustawiaj sobie, od dołu, od dołu! Tak jest, tak! Do narożnika, do narożnika! Do narożnika, Marcin, tak jest, przyciśnij go mocno! Odpych, cały czas pracuj! Spokojnie, spokojnie sobie układaj, nic się nie dzieje! Nic się, Marcin, nie dzieje, wykręcaj się, wykręcaj się, spokojnie, wykręcaj się cały czas! Tak jest, spokojnie, wychodź, wychodź! Poczekaj spokojnie, poczekaj, nie pchaj się, nie pchaj się, spokojnie! Poczekaj, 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 niech się spina. Cały czas jest ruch. Nie daj mu zapiąć rąk, nie daj mu zapiąć rąk. Nie daj, trzymaj go za dłonie, trzymaj go za dłonie, tak jest, do góry, do narożnika, do narożnika. Obróć się, obróć się. Obracaj się, tak jest. Spokojnie, spokojnie, niech się... Cały czas, pchaj się do mnie, pchaj się do mnie, pchaj się na mnie, pchaj się na mnie, tak jest, pchaj się na mnie. Pchaj się na mnie, trzymaj go za nogi, złap się, tak! Łokcie od środeczka, Marcin, spokojnie, spokojnie, nie podpalaj się. Łokciami, łokciami uderzaj. Wyjmij lewą rękę, tak jest, wyjmuj lewą rękę, lewą rękę połóż na szyję. Na szyję, tak jest. Marcin, lewą rękę na szyję, lewą rękę na i bijemy, tak? Przed ramię łokieć, cały czas pracujemy. I pracuj! Wyjmuj lewą rękę, lewą ręką uderzaj! Lewą ręką! Nie daj mu... Trzymaj cały czas, ustabilizuj pozycję! I bijesz! Cały czas uderzaj! Tak, przekładaj tą lewą rękę, tak jest! Przekładaj, przekładaj tą lewą rękę! Spokojnie, nisko łokieć, tak jest! Bij! Tak jest, Marcin! Zostań w tej pozycji, nie przechodź tej pozycji! I uderzaj prawym łokciem po udę! Prawy łokieć na udo! Marcin, prawe rękę! Tak jest! Tak jest! Za plecy, za plecy i do duszenia, tak jest! Marcin, cały czas pracuj! Ręce od środka! Marcin, ręce od środeczka! Ręce od środka! Marcin, ręce od środka, przekładaj ręce od środka, tak jest! Przełóż ręce od środeczka, tak jest! Ręce od środka i uderzaj! Cały czas, Marcin, ręce od środka! Tak jest! Wysoko nogi! Marcin, ręce od środeczka! Skręć się do dźwigni, skręć się do... Wysoko ręce, wysoko nogi, podciągaj! Cały czas jest ruch, cały czas jest praca! Cały czas pracuj, Marcin! Ręce od środeczka!
Cały czas jest ruch, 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 wykręcaj się prawa, lewa, prawa, lewa, nie leż mi, nie leż na jedną stronę. Cały czas uderzaj, zapnij nogi, zapnij nogi, tak jest, zapnij nogi mocno, tak jest, skręcaj się, skręcaj się, skręć się pod niego, tak jest Marcin, skręcaj się, uderzaj łokciem, uderzaj łokciem cały czas, uderzaj łokciem, cały czas uderzaj łokciem, uderzaj go cały czas, skręć pod nogi, tak jest, trzymaj go teraz, trzymaj go teraz, tak jest! Tak jest! Brawo Marcin! Tak jest! Brawo! Góra! Wstań, wstań do góry, wstań do góry! Wstawaj do góry! Jagoda, wstań do góry! Wstawaj, wstawaj, chodź tu do nas, chodź tu do nas.
Tja, meine Damen und Herren, das hätte hier bestimmt noch ein bisschen weitergehen können, aber nach 3 Minuten und 20 in der ersten Runde war es dann vorbei. Sieger durch Aufgabe der Kämpfer in der roten Ecke, Marcin Gułaś.